Cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z BlockstarPlanet. A dzisiaj nagramy sobie wydarzenie z kopaniem, które doszło na BlockstarPlanet dzisiaj. No i to naprawdę bardzo fajne. No szkoda niestety, że ono jest znowu, bo kiedyś takie same było. Ale okej, zaczynajmy. O, VIPka z poprzedniego filmu wygrała ta osóbka. Jeżeli wy chcecie wygrać Staripa na tydzień, ale właśnie, bo jest właśnie promocja. Jest chyba promocja VIPy i VIPy są tańsze niby, więc może zrobimy sobie dzisiaj na Star VIPa na miesiąc. A, bo czemu by nie, zróbmy sobie na Star VIPa na miesiąc. Więc jeżeli chcecie wygrać Star VIPa na jeden miesiąc do BlockstarPlanet, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj tam na dole wraz z dzwoneczkiem oraz napiszcie swoją nazwę, niki w komentarzach, żebym mógł was wybrać. No i możemy już przechodzić do odcinka. Intro. Więc sprawdzamy wydarzenie dynamitowanie. 200 mamy bomb oraz 10-minutowe rundy. Naprawdę jest to bardzo fajne, świetne wydarzenie do kopania pod względem zbierania kryształów, ponieważ zbieram 300 tysięcy kryształów, żeby je otworzyć i mam aktualnie 290 tysięcy. Mam tyle właśnie ziemi, tyle powietrza, nie będę wam mówić. Widzicie sami, 82 tysiące gliny. Widzicie sami, ile to mam tych kryształów. No i naprawdę brakuje mi 10 tysięcy kryształów do właśnie zdobycia 100 tysięcy razem. Więc no jeśli chcecie taki odcinek z oddawania, to napiszcie w komentarzach, piszcie: chcemy oddawanie kryształów Mikalo. No więc wtedy będę wiedział, że chcecie takie oddawanie. Nie wiem, czy będzie mi dobrze szło, bo to jest moje pierwsze kopanie i ja nie pamiętam, jak to było z tą taktyką, bo oczywiście ja miałem taktyki, dobre taktyki, żeby dobrze grać. No, z czego pamiętam, to ja po prostu chyba, po prostu kopałem, no było tak, że po prostu kopałem, no i jakoś tak wychodziło. Nie wiem, jak to było, ale mam nadzieję, że damy radę. A, no, po prostu musimy, tutaj nie trzeba kupować laserów, żadnych z laserów nie trzeba kupować. Najważniejsze jest tutaj, żeby szybko stawiać bomby. A no na początku jest ciężko, bo mamy kieszonkę za 10, ale mam nadzieję, że damy radę. W sumie to powinien mieć... Dobra, trudno, skarbów nie będę mieć. Właśnie tutaj można kopać do właśnie mityka, albo nie trzeba kopać do mityka i można od razu po prostu sobie kopać po prostu bomby. Chociaż mi się wydaje, że dokopiemy się do mityka, żeby nie było. Okej, więc będziemy kopać do mityka, żeby nie przedłużać. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. No niestety nam zabiera. No właśnie, też będę wam mówić teraz, co macie robić na tym wydarzeniu, żeby było dobrze, bo naprawdę wiem, że niektórzy mogą jakby źle robić na tym wydarzeniu. Mówię wam od razu, nie podbierajcie nikomu, bo macie 200 bomb, więc naprawdę nie ma sensu żadnego, żeby podbierać bomby, więc bardzo was prosił, żebyście nikomu nie podbierali, bądźmy wszyscy dla siebie mili i bardzo bym prosił właśnie o to, żebyście tego nie podbierali. No i żebyście byli mili dla wszystkich na kopaniu, no bo trzeba być miłym po prostu, I być fajnym ludkiem, a nie jakim tutaj złym człowieczkiem. Trzeba być dobrym i family friendly, więc no. Okej. No bym dał radę. Kurczaczki, ziemniaczki. Dobra, ja tu jeszcze muszę postawić bomby. No troszeczkę słabo mi idzie, wiem. No to jest moje pierwsze kopanie na tym wydarzeniu, więc wybaczcie mi za, jeżeli lamię. Ale po prostu no ja nie ogarniam, nie? <laughs> To jest moje pierwsze kopanie w tym wydarzeniu. No po prostu widzicie, jak ja lamię. Widzicie, jak ja kurczę sobie lamię, no po prostu tragedia, no to jest jakaś tragedia, co ja robię, no to jest tragedia. Ale no mam nadzieję, że damy radę, no i nie będzie aż takiej tragedii, <laughs> jak ma być. Chociaż no już przeczuwam, że tu oba sobie tam zabiorą. Ale nie zabierając, najlepiej starać się nie zabierać, no mimo, że my mamy te duże bomb, mamy dużo bomb, no ale znaczy mamy w pobliżu, no to nie zabierajmy i będzie dobrze bardzo. O nie, no troszkę nie jest fajnie, ponieważ jest to dosyć niefajne tutaj, bo jest lód, a lód jest niedobry. Lody są złe, znaczy lody dla chłody są dobre w wakacje, ale mi chodzi o, wiecie. O, dobra, mam pełne. Nie wiem, teraz stąd jakoś wyjść, no i właśnie to jest problem z tym wyjściem, bo wyjście jest przewalone, ale dobra, okej, dobra, da się wyjść. 7 minut, no chyba słabo mi idzie, mi się wydaje. No bo ale tylko będę można tutaj dobyć po 500 kryształów na 10 minut, jeżeli dobrze będziemy grać. No tylko niestety ja gram jak warzywo, ale za chwilkę będę mieć laserek za stówkę i będziemy mogli coś tutaj w końcu działać, bo gramy troszeczkę słabo. No i dobra, idziemy do góry szybciutko i będzie tego. Tutaj kieszonkę za stówkę. Sorki, czasami mogę źle gadać w ogóle, bo jest rano, no i ja to nagrywam rano, Jezu, bym kupił laser. No, takie błędy się zdarzają. Takie błędy się zdarzają niestety, ale na szczęście tego nie zrobiłem, jak chciałem zrobić, więc chociaż troszeczkę się cieszę. Dobra. Okej, do góry, do góry, go, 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 lawa, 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 dobra. A nie wiem, po co kładziemy tą bombę, nie ogarniam. Zabiję się, bo mam mało HP, a mało HP to nie fajnie. No hej, hej, no hej, hej, no hej, hej. Spróbuję się dokopać do piekła, to byłoby spoko. Mamy już właśnie kieszonkę za 40 miejsca, więc powinno być o wiele lepiej niż było. Potem będziemy nadawać duże bomby nawet, więc naprawdę jest fajnie. Naprawdę jest fajnie, ja wam to mówię, że jest fajnie. A więc tak, lecimy po prostu od razu. Nie ma co się tutaj czekać. Ojejku, dobra. Tutaj, tutaj. Lecimy! Bombeczki wstawiamy i się bawimy, nie? Bombeczki stawiamy i się bawimy. Okidoki. Szybciutko. Okidoki. Okidoki. Lecimy. Za chwilę będę mieć pełne. O kurczę, co tu jest? Dobra, idę do góry, wydawajcie bomby lepiej. A, żeby nie marnować czasu. Dobra, oni tam dają, widzę. A, tu, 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 tu.
Skarb jest niby, mówią, no dobra, to już idę, już idę, już idę, poczekajcie. A czy dźwięku, bo nie wziąłem sobie słuchawek, ale mi się nie chce. Bo w sumie mi tak nie bardzo nie zależy na tych skarbach, co to jest. Po co wy, no czemu wy, dobra, dajecie. Ale gdzie jest niby skarb? Nie wiem, gdzie wy macie skarb, ale dobra. Lecę po prostu dalej, szybko. Go, go, go. Tutaj. Dobrze, dobrze. Teraz tutaj. O kurde, dobra, lecę. O, mam tu jakąś dziką rzecz. Ło. Ło, ło, ło. Nie wiem, gdzie dawać bomby. Aha, tu jest pełne już. Dobra, ja zadam bombę, żeby tam TNT się rozsadziło. I tu jest skarbik. Ale jak ten skarbik? Aha, tu jest skarb. Kolejny. Tu jest tutaj i tutaj. Chodź, chodź, lawendka. Chodź, lawendka, no. Jejku, no chodźcie, chodźcie. Chodź, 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 chodź ktoś, no chodź ktoś. Błagam was. Tutaj, tu, no proszę was. No chodź, chodź, kyjyly, mylimy, co to jest za nick? Chodź tutaj. Chodź, kyjymyly. Ja kopię skarb, ja kopię skarb. Halo, proszę, no chodź, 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 no brawo, dziękuję, no w końcu ktoś mi kopie skarb. No dziękuję, no w końcu, no jest. Ech, dobra, ja idę do góry. Co wy tutaj? Od kiedy, czemu wy tu kopiecie? Co wy zrobiliście najlepszego? Czemu kopaliście tutaj? I gdzie jest ten skarb? Tu nie ma skarbu żadnego. Dobra, muszę tutaj dawać bomby, bo jest tragedia. Potem trzeba stąd wyjść jakoś. No już jest wyjście. Okej. Dobra, szybko do góry, ale tu jest dużo kryształów. Omg. Omg, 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 omg. Dobra, lecę. No nie, no słabo nam idzie, bo... No bo no słabo nam idzie, no nie powiem, bo jeszcze nawet nie jesteśmy w piekle. A 3 minuty zostało nam do końca. Ale dobra. Niepotrzebne mi są skarby. Niepotrzebne mi są skarby. Po co mi skarby? Po jakiego grzybka? Po jakiego grzybka mi skarby? Tylko mityczny i legendarny to spoko, ale tak to mi niepotrzebne. Po co mi to? Niepotrzebny mi skarb, bo tu są nieco... Mam dużo bombek i w ogóle. Nie wiem, czy bym kupił sobie lasera 400, chociaż no pewnie potem tego nie zrobię. No ale dobra, albo nie, no potem, no nie wiem. Dobra, kupię sobie to, nie wiem, co ja robię w sumie. Nie ogarniam tego kopania, dziwne one jest jakieś. Dziwne kopanie, jakoś nie umiem w to grać w ogóle. Szybko idziemy, ale oni, ja myślałem, że w prawo idziemy, a oni w lewo poszli. To jak, kiedy niby? Ja tu, kurde, sam. A ja tu chcę kryształy, wow! Szybko, szybko, szybko. Dwa dajemy naraz. Ojejku, dobra, dwa naraz. Jedziemy po prostu normalnie. To mi się właśnie skończą bomby. Czy mi się skończy magazynek zaraz i będzie klops. Okej. Okay. Dobra, tutaj, i tutaj. No nie, mamy 2 minutki. Nie fajnie.
Ojejku, nie, ja zginę zaraz i będzie koniec. I będzie koniec. Nie wiem, po co ja daję dwa naraz. Okidoki. Szybko. Szybko, dobra, lecę tutaj. Dobra, idę do góry, ponieważ nie ma co już tutaj grać. Już nie damy rady nawet do piekła się dokopać. No fajnie, no po prostu pięknie. Chyba szybko, szybko postaram się i będzie skarb, nie? Postaram się otworzyć, chociaż wątpię, to się uda. Ale szybko będę... Dobra, oni są chyba zaraz w piekle. Mam 24 sekundy. Nie wiem, czy to się uda. Szybko lecę. Zacięła mi się myszka, niestety. A muszę iść tutaj na dół. Szybko. Szybko, nie, no nie da rady, nie otworzymy skarbu. Nie otworzymy mitycznego. Może do połowy dojdziemy, ale tak to ledwo, ledwo. No i koniec. No i nawet zginąłem. No to już nie ma co. No i dziękuję wam. <laughs> 1200 punktów, dużo. Ale no słabo mi poszło, bo po prostu no, nie umiem grać, no to co się dziwić, Mikalo, że tutaj tak ci słabo poszło, jak tutaj grać nie umiesz normalnie, tylko jakoś tak słabo. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że weźmiecie udział w losowanku na Stary Pana Miesiąc, łapka i w górę oraz subskrypcja na kanale. No takie prawie 300, no to bardzo słaby wynik, więc no przepraszam was, no słabo mi poszło, więc dzięki jeszcze raz, no i cześć!